Optimus Prime należał do tych przywódców, którzy rzadko ujawniali swoje prawdziwe przekonania wprost. Na Ziemi postrzegano go jako symbol nadziei i obrońcę ludzkości, jednak jego decyzje strategiczne oraz sposób prowadzenia relacji z ziemskimi sojusznikami ukazywały znacznie bardziej złożony obraz. Prime tak naprawdę działał przede wszystkim z poczucia obowiązku, nie z idealistycznej wiary w ludzi. Jako weteran konfliktów na Cybertronie doskonale rozumiał, jak łatwo rozwijająca się cywilizacja może stać się zagrożeniem dla samej siebie, gdy ambicja i technologia zaczynają wyprzedzać odpowiedzialność. Z biegiem czasu przekonanie to przerodziło się w chłodną ocenę ludzkości. Ocenę, w której obok troski pojawiła się skrywana pogarda wobec jej krótkowzroczności. Już w pierwszym okresie obecności Autobotów na Ziemi jego postawa zdradzała daleko idącą ostrożność. Spotkania z przedstawicielami ziemskich rządów, dowództw wojskowych i środowisk naukowych ujawniły intensywne zainteresowanie energonem oraz mechaniką transformacji. Prime obserwował te reakcje z chłodnym dystansem, widząc w nich echo dawnych sporów politycznych, które na Cybertronie doprowadziły do destabilizacji całego systemu społecznego. Zamiast otwarcie krytykować ludzi, stosował strategię kontrolowanego dostępu, przekazywał informacje w ograniczonym zakresie, a kluczowe elementy technologii pozostawały poza zasięgiem ziemskich laboratoriów. Decyzje te były starannie uzasadniane względami bezpieczeństwa i wynikały z głęboko zakorzenionego przekonania, że ludzie nie potrafiliby odpowiedzialnie korzystać z mocy, którą próbowali zdobyć. Podczas negocjacji dotyczących współpracy technologicznej Optimus zachowywał uprzejmy, lecz wyraźnie zdystansowany ton. Zgadzając się na symboliczne gesty partnerstwa, jednocześnie utrzymywał pełną kontrolę nad systemami Autobotów i unikał sytuacji, w których ludzie mogliby samodzielnie ingerować w cybertroniańską infrastrukturę. Taki sposób działania odróżniał go od większości Autobotów przybyłych na Ziemię, którzy chętniej angażowali się w bezpośrednie relacje z mieszkańcami planety. Prime postrzegał ludzkość jako cywilizację dynamiczną, lecz niestabilną, kierującą się emocjami i doraźnymi interesami. W jego ocenie brakowało jej doświadczenia pozwalającego na odpowiedzialne korzystanie z technologii o międzygwiezdnym potencjale, a ta świadomość stopniowo przeradzała się w wewnętrzną frustrację. W trakcie starć z Decepticonami przywódca Autobotów konsekwentnie ograniczał udział ludzi w najważniejszych operacjach. Oficjalnie podkreślał troskę o ich bezpieczeństwo, jednak analiza rozkazów wskazuje, że równie istotna była chęć utrzymania pełnej kontroli nad przebiegiem działań bojowych. Prime preferował precyzję i przewidywalność, podczas gdy ziemskie dowództwa wielokrotnie wykazywały skłonność do impulsywnych decyzji. Szczególny wpływ na jego postawę wobec ludzi miał incydent związany z eksperymentalnym generatorem energonu, którego nieautoryzowane uruchomienie niemal doprowadziło do zniszczenia jednego z kontynentów. Zamiast publicznych oskarżeń, Optimus wybrał drogę cichego zaostrzenia kontroli nad przepływem informacji. Ograniczył dostęp do danych technicznych i wprowadził dodatkowe zabezpieczenia wokół baz Autobotów. Dla wielu obserwatorów była to decyzja czysto taktyczna, lecz w rzeczywistości stanowiła wyraźny sygnał jego rosnącego rozczarowania ludzką lekkomyślnością.
W prywatnych naradach coraz częściej podkreślał, że największym zagrożeniem dla młodych cywilizacji bywa ich własna niecierpliwość, cecha, którą na Ziemi dostrzegał wyjątkowo wyraźnie. Paradoks jego dowodzenia polegał na tym, że im bardziej sceptycznie oceniał ludzi, tym konsekwentnie ich chronił. Prime wierzył, że obowiązek silniejszych polega na obronie słabszych cywilizacji, nawet jeśli te same cywilizacje wielokrotnie udowadniają swoją niedojrzałość. Jednocześnie jego strategia zakładała minimalizowanie wpływu ziemskich rządów na działania Autobotów. Przemówienia o współpracy i wolności budowały morale sojuszników, lecz rzeczywiste decyzje zapadały w wąskim gronie dowództwa Autobotów. Ta rozbieżność między oficjalnym przekazem a realnymi działaniami odsłaniała prawdziwe nastawienie Prime'a, pełne rezerwy, a momentami wręcz skrytej pogardy wobec ludzkiej natury. Z biegiem czasu jego stosunek do ludzkości przybrał formę milczącego dystansu. Dostrzegał ich odwagę i zdolność do poświęcenia, lecz równie wyraźnie widział skłonność do rywalizacji i technologicznej brawury. W oczach Prime'a Ziemia przypominała wczesne etapy historii Cybertronu, okres dynamicznego rozwoju, który mógł prowadzić zarówno do wielkości, jak i do katastrofy. Ta świadomość sprawiała, że traktował ludzi bardziej jak cywilizację wymagającą nadzoru, niż jak równorzędnych partnerów. Ostatecznie sposób dowodzenia Optimusa na Ziemi można odczytać jako połączenie obowiązku i chłodnej oceny rzeczywistości. Chronił planetę konsekwentnie, lecz nigdy nie idealizował jej mieszkańców. W jego działaniach widoczna była świadomość, że młode cywilizacje często powtarzają błędy swoich poprzedników. To właśnie ta mieszanka doświadczenia, dystansu i narastającej pogardy sprawiała, że Prime pozostawał strażnikiem Ziemi, przywódcą, który bronił ludzi, jednocześnie nie wierząc, że naprawdę zasługują na pełne zaufanie. Dla zainteresowanych Optimus przedstawiał taką postawę względem ludzi w pierwszej generacji Transformerów z lat osiemdziesiątych, które są według mnie najlepszą wersją historii o Autobotach i Decepticonach. Dajcie mi znać, czy chcielibyście więcej tego typu materiałów. Tymczasem do usłyszenia, cześć!